Gołębiowski atakuje i bardzo łatwo mija Sima Sandera Wene.
No, Estończyk tutaj się nie popisał, absolutnie. To jest wyższy zawodnik od Gołębiowskiego, e, ale zbyt...
To było to spotkanie przeciwko Anwilowi Włocławek w tej hali. Więc to jest na razie duży problem tej drużyny. Senglin do Nzekwesiego, a ten zablokowany przez Lambrechta. I kontra gospodarzy. Juszkiewiczius. Wene ma czystą pozycję i trafia za trzy punkty.
No, mieli gospodarze tutaj sporo szczęścia. Wydaje się, że lepszą, op lepszą opcją, taką bardziej konkretną byłoby zdobycie punktów spod kosza tego floatera.
Kosza. Nzekwesi został dłużej przy Rolonie. Świetny ruch bez piłki Zębskiego. Cooper zdziwiony, a rywal ucieka mu za oddał ostatecznie piłkę.
Za trzy punkty i
Lambrecht teraz ma sporą przewagę nad Senglinem, a wrocławianie już nie mają fauli do wykorzystania w tej kwarcie.
Wow.
Znakomity ruch Zębskiego bez piłki.
Prawda, zostawiając Blacksheara z, dwo z dwoma przewinieniami w drugiej kwarcie.
Świetnie. Wrócił więc D J Cooper na pozycję numer jeden, a Nunez blokuje Rolona.
Nunes ma takie możliwości, ma taki potencjał, jest długi, wysoko skacze.
Lambrecht. Ładnie, do Kuliga pod kosz. Świetna współpraca graczy z pozycji cztery pięć.
Cudownie, cudownie.
Będzie przerwa dla Aleksandra Jonczewskiego.
Tak, cały czas jesteśmy świadkami bardzo dobrze to wszystko też odczytał i, i, i zobaczył Senglin.
Akcja wyrównanego. I jeszcze teraz przechwyt. Właśnie Senglin pierwszy w kontrze. Dwa punkty. Śląsk plus trzy. Andrzej Urban bierze timeout.
Z dobrej defensywy rodzą się dobre rzeczy w ataku. Tak było, jest i będzie. I wielkie brawa dla Coopera, bo spójrzmy, ale walka trwa nadal, face to face, twarzą w twarz.
Panami, Gołębiowski z Penawą. Ten zabrał się za kozłowanie i znalazł Angela Nuneza.
I,
Będzie jeszcze przerwa dla Andrzeja Urbana.
i przed chwilą wspominałeś o tych umie- o umiejętności gry bez piłki. Teraz pokazał to świetnie Angel Nunez. Spójrzmy raz jeszcze, ale też
Rzadko, ale jednak czasami trafia Holender. Widzieliśmy to już zresztą w Orlen Basket Lidze. Zębski teraz podwojony przy linii końcowej. Juszkiewiczius raz jeszcze za trzy. Druga celna trójka z rzędu Stali i gospodarze na prowadzeniu.
i pięć punktów z rzędu.
Piłką do kosza. Śląsk teraz trochę szybciej przeszedł do ataku. Cooper tym razem na prawą stronę, ależ zagranie do Nzekwesiego.
Pięknie, pięknie. Kiedyś mówił o talerzowe.
Wszystko
Dzieje się bardzo, bardzo szybko.
Dobre tempo tego meczu w drugiej połowie.
Tak, tak.
Sporo się dzieje. Gołębiowski faulowany przez Parzyńskiego.
Tak, teraz Gołąb postanowił być pierwszy w kontrze i nie oddawać nikomu piłki.
Juszkiewiczius. Za trzy, ależ trafienie! Śląsk ma jeszcze teraz dwa faule do wykorzystania. Blisko straty Stal. Ma piłkę Lambrecht. Juszkiewiczius nie czeka i się nie myli.
Ależ odpowiedź Litwina, no ta pewność siebie poszybowała tutaj w tej drugiej połowie u niego na niesamowite wysokości.
Śląsk też odpowiada.
Wow, wow.
Ależ mecz w Ostrowie Wielkopolskim. Dwie minuty do końca.
Węgli.
Kibice podpowiadają, że trzeba będzie rzucać. Rolon to wie. Trafia w obręcz. Jest zbiórka w ataku Mateusza Zemskiego.
Niesamowity jest Mateusz. Wszystko ładnie tutaj przewidział.
Lambrecht znajduje Rolona. Są trzy punkty dla Stali. Siedem różnicy. Ostatnia przerwa dla Aleksandra Jonczewskiego.
Lambrecht niczym rasowy rozgrywający. No świetna zespołowa w ogóle akcja, prawda? Najpierw też...
Dwa razy myli się Mateusz Zemski. A więc może jeszcze. Cooper. Do Boguckiego pod kosz.
Ho, ho, ho!
Co za asysta! Nunes. Nie trafia i jest po meczu. Stal Ostrów Wielkopolski wygrywa ze Śląskiem Wrocław osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt jeden, notuje drugie zwycięstwo z rzędu w Orlen Basket.